Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse.
I Samiec Alfa.
Witamy Was na naszym kanale.
W naszym kanale w sobotniej Kazbocie w piątek.
Wy? Bo w piątek to tygodnia koniec i początek.
Ty jeszcze pamiętasz tą piosenkę?
Prawie całą.
Mój Boż, mój Boż, mój Boż.
I to, i to Tucholski. Dobra.
Tak czy inaczej. Dzisiejsza Kazbota jest w piątek ze względu na to, że dzisiaj był live.
Ale o tym za chwilę. Najpierw porozmawiamy chwilę o tych przystojniakach, którzy latają na ekranie.
O tym za chwilę. To znaczy najpierw jest jeden przystojniak, później jest drugi przystojniak, a później jest trzecia przystojniaczka, ponieważ jest to rodzinka, która powstała na prośbę, zlecenie i inspirację od Aelity, która pod jednej z wcześniejszych Kazbot właśnie poprosiła o dwóch samców, z których jeden miał być e, czarnowłosy, czarnoubraniowy, czarnocharakterny, z perfekcjonista, z tym, no, jak to się nazywa?
Z natręctwami sprzątania, schludny i tak dalej.
Tak, i wszechstronnie uzdolniony, a drugi miał być, no to już twoje, a drugi miał być długowłosym rudzielcem, nie bojącym się chodzić w kieckach, który miał, yy, chciał, żeby wszyscy inni go adorowali.
<laughs> Brewki, brewki!
No i ja nie wiem jak ty, ale ty też, z tego co pamiętam, mam takiego silnego vibe'a, takiego pana demona o imieniu Sebastian i takiego pana kosiarza o imieniu Grell.
A ja ci przypomnę, że u nas w sypialni są dwie szafki z mangami. I tam jest ca- wszystkie tomy, które zostały wydane na polskim rynku.
Tak, tak, tak. Dokładnie tak. Więc Sebastian ma na imię Sebastian, a Grell ma na imię Gabriel, albowiem Grell to zdrobnienie od Gabriel. Więc tak.
Miód na me serce.
A ponieważ jeden jest czarny, czyli black, drugi jest czerwony, czyli red, no to zostało coś, co powinno być white, żeby było do kompletu. Więc dostali ode mnie w gratisie białą kotkę o imieniu Bianka.
No i apeluję do Aelity, żeby jeden z nich był dekoratorem wnętrz.
Musi być.
Tak, oczywiście.
Tak, zdecydowanie musi być. I powinien jeszcze przy okazji latać z piłą łańcuchową po Londynie.
Powiem ci, że to byłaby ciekawa reklama i jeżeli by IKEA tak zrobiła, to bym naprawdę była częściej u nich w sklepie, mimo tego, że mamy bardzo daleko do Ikei.
Tak, zdecydowanie tak.
Jedziesz po świeczki, a i tak wychodzisz ze wszystkim innym poza świeczkami.
Dobrze. Po świeczki. <clears throat> Dobrze. Tak czy inaczej. Eee, że tak powiem, przejdźmy do wisienki na weselnym torcie, czyli do live streama na Twitchu. I dzisiejszego live streama prowadził SimGuru Frost, to znaczy SimGuru pojawił się i zniknął, Frost pojawił się i zniknął.
Tak. Był jak ten rodzynek w serniku.
Tak, to znaczy tak, tak.
Znaleziony, znienawidzony i do widzenia.
Tak.
Po prostu ustąpił trzem damom.
Tak. I były to SimGuru Morgan, SimGuru Rod i art director, czy...
Pani, pani z działu artystycznego.
Tak, tak,
No, no ktoś musiał być tam z dyrektorów, no.
tak.
Jak zawsze, prawie zawsze.
Dobrze. I generalnie pokazali nam nowy, nowy wspaniały, piękny świat, czyli Tartosę, która jest po prostu tak niesamowicie piękna.
Słuchajcie, ile tam będzie można zrobić zdjęć i tych sesji. O jacie kocie, no normalnie powiem wam coś wspaniałego.
Ale będziesz lizać teksturę, ale powiem ci, że miałem rację.
Będę lizać teksturę.
Bo wszyscy myśleli o Grecji, a ja mówiłem od samego początku, że to będzie coś śródziemnomorskiego i niekoniecznie Grecja. A to jest miasteczko, które gdzieś jest tak pomiędzy Dalmacją a Włochami. Wszystkie nazwy są po włosku.
No, no trochę, to, no nazwy są po włosku, ale trochę tej Grecji czuć. No choćbyś nie chciał, to jednak powiedzmy, że...
Ba- bardziej Dubrownik.
No dobra.
Dobra.
Przekonałeś mnie.
Tak czy inaczej będziemy mieli dwie dzielnice. W jednej będą cztery parcele, w jednej będziemy pięć parcel.
Tak, i są dwie łącznie puste parcele.
Tak, parcele są dwie.
Bardzo przepraszamy za taki szum, który możecie słyszeć, ale y, nasza kotka Dolfina zwana stara, starą torbą właśnie postanowiła akurat teraz zażywać drapaka.
Drap sobie, drap, drap, drapak, nie drap, nie drap, nie drap kanapy, drap, drapak.
Tak, nie przeszkadzaj sobie. Tak, pięknie.
Tak czy inaczej. Tak czy inaczej, wracając do parcel.
Wracając do parcel.
Mamy jedną, mamy dwie puste parcele, jedną na plaży, jedną na wzgórku.
Dobrze pamiętam, że tam były dwa y, startowe domy?
Dwa startowe domy, dwie, yy, tak, jeden, jedna parcela wakacyjna i jedna parcela do ślubów.
Jeden do wynajmu. Tak, i powiem wam, że je troszkę mnie zawiodło, że y, są tam takie małe butiki na zasadzie tych wszystkich sklepiczków, jak w, tak, budek, tak, w miejskim życiu, czy jak w wiejskiej sielance, a nie sklepy.
Budek z żarciem, które były w miejskim życiu.
Tylko że mam świadomość, że inaczej być nie mogło, ponieważ sklepy dochodzą do Witaj w pracy.
Tak. No i co jeszcze? Po pierwsze okazuje się, że ślub jest eventem, social, social eventem, czyli tym
Tego, co my nie robimy.
imprezą <laughs> po prostu, którą może, trzeba planować od początku do końca.
No, dokładnie. Z socjalizowaniem się, no.
I mm, trze- można sobie ustalić datę w, kalendar- w kalendarzu albo przez komputer, albo przez telefon. Trzy, albo przez kalendarz.
Albo przez kalendarz.
Yy, trzeba sobie wybrać, kto będzie panem młodym i panną młodą, co generalnie jest raczej oczywiste, jeżeli przyda się.
Nie no, przyda się, tak, dwójka tu się przydaje.
Można sobie wybrać, kto będzie rzucał kwiatki, kto będzie nosił pierścionki, kto będzie dawał ślubu, kto będzie gośćmi, ale żeby ktoś wykonywał jakąkolwiek funkcję na ślubie, trzeba go o to poprosić, albo sam się może do nas zgłosić.
Ale...
Czyli generalnie nie można dowolnego losowego dzieciaka typu, nie wiem, Aleksander Ćwir poprosić o to, żeby rzucał kwiatki na...
Nie no, tam chyba trzeba najpierw mu powiedzieć dzień dobry, a potem będziesz rzucał kwiatki. Albo kwiatkiem.
Tak, w tą stronę.
No, mniej więcej, wiecie, no kolejność pewna.
Wes- imprez weselnych jest siedem w sumie rodzajów, z czego jeden to jest ten stary, który wszyscy znają i...
Ten podpisywanie cerografu i nie opuszczę cię, aż kredyt się nie skończy.
Nie, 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 ten, który był w podstawowej <laughs> wersji gry, o to mi chodzi.
A, no dobra. No patrz, no ja już wybiegłam do przodu.
Tak, tak, tak.
No yy, i planujemy wszystkie elementy, czyli czy będzie pierwszy taniec, czy będzie pierwszy pocałunek, czy będzie wymiana przysiąg, czy będą toasty, czy będzie...
Czy będzie krojenie tortu?
I wszystkie inne tego typu radości.
Tak, bardzo dużo. Bardzo dużo, słuchajcie, takich możliwości.
Bardzo dużo.
To jest fajne, akurat to jest fajne, bo każdy ślub może tak naprawdę wyglądać inaczej.
Tak. No i tak, ustalamy motyw, czyli będzie, decydujemy, w co mogą się ubrać goście, w jakie kolory, w jakie kolory, w jakim stylu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Nawet jaki kolor, tak.
A później idziemy do budy z żarciem, żeby wybrać sobie strój ślubny. I strój ślubny jest oddzielnym strojem do stroju ofic- tego na oficjalne uroczystości.
Tak. Oficjalnego. Mhm.
Specjalnie dla pana, państwa młodych, tak?
Słuchajcie, te sukienki wymiatają.
To znaczy, mnie...
Serio. Mnie się bardzo podobały.
Mnie z perspektywy kasa fajne, natomiast yy, i to już też było powiedziane, część starych rzeczy w aktualizacji, która będzie, będzie przed yy, tym dodatkiem, też dostanie, też dostanie kilka nowych słoczy, bo będą dwie sukienki, które są stare, będą miały nowe słocze i jeden garnitur dla mężczyzn będzie miał nowe słocze.
Mhm. Dojdzie w podstawce. No, faceci zawsze są trochę po macoszemu potraktowani.
Tak, bo <clears throat> kobiety dostają dwadzieścia nowych kreacji, a faceci tylko dwanaście.
Za naszych czasów,
Dziewczynki dostają dwie, chłopcy dostają jedną.
za naszych czasów na siedem Barbie przypadał jeden Ken. Nie oszukujmy się.
Ale myśmy mieli Actionmana, a wy nie.
No właśnie chciałam mieć Actionmana i mi nie kupili. <laughs>
Tak czy inaczej, y, ciasto, które nie możemy wybrać w czasie planowania eventu ciasta, tylko musimy, tego ślubu nie, mo- nie możemy wybrać ciasta, tylko musimy je albo kupić, albo upiec.
Tak.
Bukiet musimy najpierw kupić albo stworzyć, jeżeli mamy cztery pory roku.
Chyba że mamy, tak, dodatek cztery pory roku. Bo wtedy możemy kupić stoisko do robienia bukietów, tych różnych kwiatów kompozycji i tak tam można robić. Bardzo fajnie, że łączą jakby trochę pakiety.
Tak, no to jest... Tak, bo taki inny pakiet, który będzie połączony poniekąd z tym, to jest wyspiarskie życie.
Tak.
Bo w ramach zdobywania nastrójników typu zainspirowany, roman, yy, flirciarski i tak dalej, można rysować z swoim ukochanym simem na piasku z uśmieszki, albo serduszka, albo gwiazdki, albo jakieś takie inne.
Tak, ale co powoduje też, że Sulani nie jest takim uber... No to cały dodatek wyspiarskie życie nie jest już taki super luksusowy.
No znaczy tak, zgadza się.
Ale nadal plus, bo nie oszukujmy się, są miejsca, gdzie można jak najbardziej pływać.
Tak, tak, jedno miejsce, takie jest taka zatoczka z wodospadem.
Tylko jedno? A mnie się wydawało, że tam jeszcze coś było.
No i... Znaczy, biorę, nie chcę od...
Wszystko obejrzymy siedemnastego.
Tak, dokładnie.
Tak naprawdę dokładnie będziecie, jeżeli będziecie chcieli być z nami, to jak najbardziej zrobimy pełen przegląd.
Mhm. Tak.
Może nawet by się udało na live'ie.
O, ale beze mnie.
Nie licz.
Jestem w pracy.
To jak wrócisz?
Witaj w pracy.
Jak wrócisz?
Ech, ale to wiesz, że to będzie dwudziesta piąta trzydzieści?
No nic, jak kocham, to poczekam.
Ach, no tak. Dobrze, z takich jeszcze innych ciekawych, bądź mniej ciekawych rzeczy, yy, mamy yy, no dziewięć typów ciast.
Tak, dziewięć typów ciast i dużo pierdółek na ciasta, łącznie z uroczymi krwowokwiatami.
Tak.
I kolorów multum.
Tak.
Słuchajcie, nie wszystko pokazali, bo naprawdę ten...
Ale bardzo mi się podobał tort dla wampirów.
Tak, był tort dla wampirów.
Tak, był tort dla wampirów. Eee, I tak, no właśnie, o tym chciałem powiedzieć.
No i zestawy do herbat wreszcie przyszły, tak, ty w stylu angielskim, no i oryginalne chińskim, tak.
I, i chiński. I chiński, tak.
Też to jest po prostu urocze, eleganckie i też taki rytuał parzenia herbaty może być jednym z elementów ślubnych.
Tak. Eee, nowy, dochodzi nowy w aktualizacji ma dojść nowy typ parceli, czyli właśnie ten dom ślubów, czy ta parcela ślubna, czyli to będzie specjalnie oddzielnie na śluby.
Wreszcie. Chwała.
Tak. No i to, co ciotkę Irsę najbardziej zachwyciło, to to, że dwa simy mogą tańczyć ze sobą i co więcej...
Oni na to czekali! Od dwa tysiące czternastego?
czternastego? Tak, chyba czternastego albo piętnastego.
Chyba czternasty. Słuchajcie, na tyle lat po prostu Simsy czekały na wspólny taniec i wreszcie się doczekały.
No. Więc poza tym, że można tańczyć ze sobą, to można jeszcze wykonywać różne interakcje, czyli na przykład można zacząć flirtować, można zacząć flirtować z innym simem w trakcie tańca, albo można dostać od innego sima plaskacza w trakcie tańca, jeżeli flirtujesz za mocno.
Buziaczki, tak?
Tak. Jak nie, ktoś nie chce, to się go nie całuje.
Tak.
Tak.
O rzeczach budowlanych to proponuję za dużo nie mówić, bo jest dużo pierdółek, dużo ładnych pierdółek, dużo ładnych zasłonek, świeczuszek, kwiatuszków i to wszystko obejrzymy siedemnastego.
Aha, i jeszcze są nowe interakcje na całowanie.
Tak.
Tak, są nowe anima- nie interakcje, tylko animacje do całowania.
Na całowanie. Bardzo romantyczny dodatek.
Bardzo romantyczny dodatek, aczkolwiek dopóki go nie zobaczymy siedemnastego, to ja też nie ocenię.
Ja nie ocenię, ponieważ te, dwie, te trzy panie tak średnio trochę im szła ta gra.
No tak. To tak, no, no one może są dobre w grafikę, <laughs> ale nie w granie.
No, nie oszukujmy się.
Ale nie można mieć, nie można mieć wszystkiego.
Nie można mieć wszystkiego. Cieszmy się z tego, co nam pokazali. W sumie nie pokazali nam żadnych podłóg i tapet.
No. No bo panie były, nie były, były okna
Albo nie było. Nie, były okna. Są śliczne okna w stylu śródziemnomorskim. Słuchajcie, naprawdę jestem bardzo za.
witrażowe, były okna i były zasłoneczki, a mieliśmy nie mówić o tym, co jest w Build and Bayu.
Też witrażowe. Tak, i dużo okrągłych stołów. I trzy tysiące krzeseł i w ogóle.
Tak, i łuki i wszystko. Tak. No, ale mm, z tych takich budowlanych rzeczy to chyba może, nie wiem, bo tak nic nie znalazłaś, żeby było nowego.
Nie, no nic takiego.
Ale powiem to jedno. Na podstawie tego live'a stwierdzam jedną, jedyną rzecz, że z całym szacunkiem dla wszystkich, ten dodatek jest tak kosmicznie Bridezillowy.
Tak.
Jest tak kosmicznie Bridezillowy.
Że, bo jeżeli można decydować, kto kiedy, gdzie stoi, kiedy siedzi, kto siedzi, kto nie siedzi, kto stoi, kto gada, kto nie gada.
A teraz rzucasz kwiatki, teraz przynosisz obrączki.
Teraz rzucasz kwiatka. Tak, teraz przynosisz obrączki, a teraz rzucasz kwiatki, a teraz rzucamy bukiet, a teraz wszyscy idziemy do fontanny z serem.
Dokładnie.
Nie.
A jakby dla tych, co byli ciekawi, to tak. Misa z szampanami jest interaktywna.
Tak, bo dzięki niej można dawać toast.
Tak.
I z najnowszych informacji z Twittera to balony są tylko tłem. Nie można wchodzić i latać balonem, co byłoby wybitnie romantyczne.
Demet. No fajnie by było, ale słuchajcie, nie oszukujmy się, zrobienie z tego działającego obiektu i ta grafika i to wszystko na... Trochę by było...
Ech.
Zabiłoby połowę komputerów, z których ludzi, ludzie używają.
Multimil- multimillion company.
No, życie.
No, życie. No, tak czy inaczej.
Będziemy się słyszeć w sobotę? Nie. W sobotę nie.
Nie w sobotę wolne.
Dzisiaj w sobotę mamy wolne, czyli w niedzielę ze mną będziecie się słyszeć podczas rozgrywki. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania.
Komentowania. Ja właśnie zwłaszcza proszę o komentarze, w których będziecie pisać, jakie simy chcielibyście zobaczyć w kolejnym Casbocie.
Dokładnie. Dokładnie. Bo słuchajcie, na pięćset subskrypcji, jeszcze trochę, ale na pięćset subskrypcji będziemy rozdawać pakiet rozgrywki.
Do do pięćset jeszcze.
W tym też ten nowy.
Fantastycznie.
Tak.
Gratuluję.
Twoja karta kredytowa się cieszy.
Na pewno.
Ja też. No to co? Buziaki.
Pa, pa.